Witam wszystkich serdecznie w pierwszym odcinku e, dotyczącym maszyn w moim warsztacie. Będzie to odcinek o pilarce taśmowej Metabo e, B A S trzysta siedemnaście w wersji Precision. Zapraszam na film. Firma Metabo, jak wiemy, wyprodukowała masę, całą masę różnego rodzaju sprzętów, które są dla profesjonalistów, jak i dla amatorów, hobbystów. W moim warsztacie ta maszyna pojawiła się całkiem niedawno. Kilka rzeczy na niej wykonałem. Były to rzeczy duże, również, jak również małe, które były jakby próbą tej maszyny i powiem tak, jak na taką małą maszynę sprawdziła się ona rewelacyjnie. Cały czas ją sprawdzam, cały czas dostosowuję. Maszyna, jak widać, jest nieduża. Możemy sprawdzić jej wymiary. Ona ma podstawę, podstawę taką metalową. Można oczywiście ją przerobić też na mobilną. Natomiast ja bym tego nie polecał, ponieważ te maszyny muszą w miarę stabilnie stać. Nie wiem, jak to zmierzyć do końca. Powiedzmy sto sześćdziesiąt cztery centymetry do tego miejsca, do tego pokrętła. To jest ten wymiar. Szerokość, długość stołu czterdzieści centymetrów i to sobie zdejmiemy. I szerokość blatu roboczego pięćdziesiąt pięć, niecałe pięćdziesiąt pięć centymetrów. Wysokość cięcia do materiału, który możemy tutaj dociąć, jest około stu sześćdziesięciu pięciu milimetrów. No wiadomo, włącznik, przykładnica regulowana z aluminium. Tutaj można ją jeszcze doregulować, można oczywiście ją zamienić, można ją, ją używać i z tej strony, i z tej strony. Zamykamy. Tutaj jest też takie oczko, taki, taka lupa, gdzie możemy sprawdzić sobie dokładnie wymiar. Natomiast ja zawsze na wszelki wypadek używam miary, ponieważ no, cięcia już nie da się wrócić.
Co jeszcze? Oczywiście, żeby zdjąć sam, samą piłę, musimy odkręcić, tutaj od dołu są takie pokrętła, musimy odkręcić tą, tą szynę prowadzącą prowadnicę i, i wtedy oczywiście otworzyć dwie pokrywy. Zajrzymy sobie teraz do środka. Z zewnątrz jeszcze wrócimy. Ja w ogóle jej nie czyściłem, także nie wiem nawet, jak ona wygląda. Może najpierw tutaj sobie zobaczymy, jak ona, jakie ona wymiary ma. Tutaj tu powinno być trzydzieści jeden centymetrów średnica koła. Oczywiście regulowana. To pokażę jeszcze z tyłu. Ja sobie zamontowałem tutaj jeszcze lampkę, która doświetla jakby to miejsce cięcia, ponieważ jest, jest to do-, dosyć duży problem, jeżeli tnie się materiał no, przy tak cieniutkim nożu. Jest to, jest to no, niezbędna rzecz. Ja nie wiem, czy tutaj można wymyślić coś innego. Ja mam coś takiego, taką zwykłą lampkę ledową z magnesem. Kiedyś przez przypadek na to wpadłem i no, do tej pory mi się to sprawdza. To możemy zostawić. Tu jeszcze jakieś wióry. Co jeszcze? Same, same piły do tej pilarki można zastosować od sześciu do dwudziestu milimetrów maksymalnie. Długość pasa, długość jakby całego, całej piły to jest dwieście dwadzieścia cztery centymetry. Regulacja tutaj w środku, ja to później pokażę jeszcze, regulacja jest dosyć spora, można, można tutaj zamontować może ciut mniejszy, na pewno nie większy, ale ciut mniejszy nóż. Nóż, nóż, nie nóż, piłę. Nie, nie, nie pamiętam, jak to się po polsku nazywa, ciągle się motam. Zajrzymy sobie jeszcze do spodu. To musimy zdjąć. Cóż tutaj mamy? Tak ona wygląda w środku. Spróbujemy coś tu pokazać więcej. Tak jak mówiłem, nie czyściłem jej. A nie, czyściłem ostatnio, może nie do końca. Tutaj mam taki pojemnik na y, urobek. Taki troszkę skomplikowany. W tym miejscu pojawia się odciąg, nie za duży, on wychodzi później na zewnątrz i się powiększa oczywiście. Tam można dostosować ten różnego rodzaju wielkości jakby średnicę rury. Co jeszcze? No koło, koło jak koło. Tutaj mamy rolki w środku. Tu jest rolka dociskowa.
Blokada. Tu mamy jeszcze oczywiście, e, czy to będzie widać, zabezpieczenia. Tutaj mamy jeszcze jakby dwie, dwie prędkości. Tutaj może pokażę to, czy będzie to widać. Dwie prędkości w zależności od tego, jak ustawimy naciąg na rolce, jeżeli chodzi o, to będzie widać też tutaj. Tak. Czyli w tej chwili mamy tą posuw drugi, gdzie mamy osiemset metrów na minutę, większy posuw, i mniejszy to jest trzysta siedemdziesiąt metrów na minutę. Tak jak mówiłem, tutaj od dołu mamy takie cztery pokrętła czerwone, którymi możemy te pokrętła odkręcić i wtedy zdejmujemy tą szynę, żeby wyciągnąć cały, całą piłę. Tutaj w środku w zasadzie nie ma zbyt wiele rzeczy, które można, o których można by było powiedzieć. Jest to no, tak jak standardowa pilarka. Tu sobie zamkniemy to. Jeszcze może opowiem. No, współpracuj. Może opowiem. Co mamy? Może tak, tutaj. Tutaj jakieś instrukcje. No wiadomo, że na każdej maszynie takie rzeczy powinny być. Całkiem fajnie, że one są, bo pracujemy na wielu maszynach. Często te rodzaje kalibracji są różne, nam mogą się mylić. Tu mam e, pokrętło do zamykania pokrywy. No dobrze, to zaraz zamkniemy. Tutaj ustawiamy wysokość cięcia. Ups. Oczywiście tutaj nam się pojawiają też, tu pojawia się regulacja samej piły, do tego regulacja tyłu. Tutaj taki, akurat to jest, to jest plastikowy, taki, takie plastikowe denko. Nie wiem, czy to się sprawdza, czy nie, ponieważ zawsze tutaj jest pełno wiórów, ale to tylko z tego względu, że mam trochę odciąg za długi, jak widać. Jeszcze nie zdążyłem tego dobrze zrobić. Co tu jeszcze u góry mamy?
E, tak, tutaj mamy naciąg e, samej e, piły. Tutaj jest zwalnianie, e, jakby obniżanie koła, żeby można było ściągnąć, e, poluzować całą piłę. Tu regulujemy pochylanie tarczy, przód bądź tył, w zależności od tego, jak, jaki ustawiamy sobie. To jest po prostu generalnie, żeby skalibrować samą piłę, żeby po prostu nie spadła nam piła, taśma z, z koła. Wtedy jeżeli przekręcamy to, to koło nam się tutaj, o, jak widzimy, obraca lewo, prawo. Nie chciałbym tego rozkalibrować, ale co dalej? No tutaj u góry to już za dużo nie mamy. W stole no oczywiście e, miejsca e, prowadzące do, do przykładnicy. Gdzieś mam tą przykładnicę, zaraz pokażę. Tutaj mamy przykładnicę, którą poruszamy w tym T-tracku i oczywiście w drugim tak samo. Tu mamy regulację. To są wszystko standardowe rzeczy, nie będę tu za dużo opowiadał o tym. Regulację tej szyny, możemy ją sobie wysunąć w lewo, w prawo. Rzadko z tego korzystam, ale czasami się przydaje. Oczywiście skala. Na dole, cóż mamy na dole? Pod stołem oczywiście tutaj mamy regulację jednostronną, jeżeli chodzi o pochylanie blatu. Możemy go wtedy pochylić o kąt, jak tutaj zauważycie, czterdzieści pięć stopni. To wszystko tutaj blokujemy. Ja mam tutaj taki plastikowy spust. Można oczywiście zamontować. Ja sobie zrobiłem tu taką przeróbkę, ponieważ to było dostosowane do rury mniejszej średnicy, bodajże osiemdziesiątki. Ja tutaj akurat przerabiałem wtedy pod wszystkie maszyny te wyciągi i no, musiałem zastosować to, ale działa. Szału nie mam, bo, ponieważ ja mam wyciąg dosyć długi, także e, trochę o małej mocy, ale to będzie następnym razem, może opowiem też o tych odciągach. E, malutki silnik o mocy jednego kilowata. Co jeszcze? Tutaj oczywiście mamy regulację drugiego koła, tego poniżej.
Z tych rzeczy to by było w zasadzie wszystko. No i taka podstawa. Ta podstawa może być w różnych formach. Ja akurat zamówiłem taką. Troszkę, może te nogi są zbyt, zbyt szeroko rozstawione, czasem może to przeszkadzać, ale to jest kwestia też przyzwyczajenia. Może teraz spróbujemy coś przyciąć. Ja mam tutaj taki kawałek olchy, którą kilka miesięcy temu ściąłem. Zobaczymy, jak to, to wcześniej to się nie nadawało do cięcia, ponieważ było zbyt mokre. To już leży kilka miesięcy. Zobaczymy. Spróbujemy coś z tego wyciąć i zobaczymy, jak pracuje na tym cienkim, bodajże to jest osiem milimetrów taśma. Ok, to sprawdźmy ją. Zastanawiam się, co jeszcze mógłbym Wam powiedzieć o tej maszynie. Powiem tylko tyle. Ja jestem zadowolony, bardzo zadowolony z tej maszyny. Pomimo tego, że nie jest to duża maszyna, nie jest to może zbyt mocna maszyna, natomiast na moje potrzeby na dzień dzisiejszy wystarcza. Wiem, że będę musiał dokupić jeszcze jedną dużą maszynę, ale to jest temat na inny czas. Myślę, że to już wszystko będzie w tym odcinku. Pierwszy odcinek w dziale Moje maszyny. Mam nadzieję, że się podobał, że będziecie chcieli więcej, żebym opowiadał o maszynach. Ta maszyna jest jako pierwsza i na pewno nie jako ostatnia w moim warsztacie, którą chciałbym zaprezentować. Zapraszam do subskrybowania, zapraszam do lajkowania. Komentujcie, piszcie, co, co uważacie, co jeszcze mogę Wam pokazać. Może będziecie mieli jeszcze jakieś pytania odnośnie tej maszyny. Zapraszam. Tymczasem dziękuję Wam. Do zobaczenia. Cześć.